Cześć, z tej strony nanami chan i witam Cię, kochana Krzynko, w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj witam Was w nietypowym dość odcinku, kolejnym 24-godzinnym challenge'u, a teraz będzie to challenge jem tylko lody przez 24 godziny. Mamy godzinę 12:05, ja jakąś godzinę albo dwie temu zjadłam swój ostatni normalny posiłek w postaci jajecznicy, ponieważ od półtora miesiąca nie było mnie w domu, a ja nienawidzę hotelowych jajecznic. Ja rozumiem, że jestem totalnym jakby wypiździejewem na tle wszystkich normalnych ludzi, którzy po prostu hotelową jajecznicę lubią, ale ja po prostu uwielbiam jeść takie pustynne wióry jajecznicy. Wiecie, taką totalnie suchą, a w hotelach jest taka o, zrobiłam sobie taką wysuszoną. A więc, żeby nie przedłużać, to zaczynamy!
'Cause we both tried to make it last. I'm moving on without you.
Wsiedliśmy w auto i właśnie jedziemy oglądać auta, ponieważ mamy w planach kupić nowe. Nasze już jest naprawdę u schyłku wytrzymałości. Co prawda on je broni masakrycznie, ale gdziekolwiek jedziemy, coś się z nim dzieje. Ostatnio na przykład dla odmiany zaczęło grzać. I to grzało przy 30 stopniach i nie dało się tego wyłączyć.
Ale to się samo popsuło.
No ale kurde, ono się cały czas samo psuje. Ja mam wrażenie, że jeżeli nie kupimy nowego auta, to zaraz będziemy się odpychać nóżkami po ziemi, bo odpadnie w ogóle podwozie, nie? I czajcie to, że jak to auto grzeje przy 32 stopniach na dworze, przy asfalcie, który ma 56 stopni, no to po prostu ja się czułam jak jakaś czarownica w średniowieczu palona na stosie, autentycznie. A już nie wspomnę o tym, że musieliśmy się co chwilę zatrzymywać, ponieważ naszemu kociakowi nawet było za gorąco i po...
A kiedy tak było?
No kiedy to grzało?
Jechaliśmy w nocy.
Nie, potem jechaliśmy w nocy, bo potem jechaliśmy w nocy, tak, ale wcześniej nie, wcześniej jechaliśmy w dzień i ja po prostu się modliłam.
Nie w dzień, tylko wieczorem.
Oczywiście, że tak, tak.
Mylisz fakty, kochana.
Nie mylę faktów! Ja po prostu... Ja wiem, że ty bronisz to auto.
Jesteś atencjuszką.
Ty bronisz to auto, mordo, na każdej kurde płaszczyźnie. Nawet jakby, nie wiem.
Wracaliśmy z Anglii.
Wiesz co? Wiesz co? <laughs>
Wróciliśmy z Anglii, przepraszam bardzo, to padało.
No tak, ale ono grzało wcześniej już.
Nie.
Nie, faktycznie nie.
Po powrocie z Anglii.
No tak, ale
Bo jakiś szczur przegryzł przewód.
gdyby była taka opcja, to ty byś tą polówkę dał do Szybkich i Wściekłych ostatniej części, żeby wyleciała w kosmos, no.
Kosmos.
I powiedziałbyś, że jest zajebista, nawet nie trzeba jej tuningować, bo ona by poleciała sama. Może w końcu mnie to zmobilizuje do tego, żebym zapisała się i zdała prawo jazdy, bo kurde, mobilizuję się do tego już od 4 lat. A jak widzicie, ja nadal zawsze jestem pasażerem. W sensie nie Przeszkadza mi to, naprawdę mi to nie przeszkadza, bo mam wrażenie, że kierowcy, znaczy wiadomo, że fajnie jest mieć prawo jazdy i być takim niezależnym, ale z drugiej strony, jak jest jakaś impreza czy coś tam, to zawsze się dzwoni do jakiejś takiej jednej osoby, która ma prawko i on zawieziesz nas, a mi się nie chce. Ogólnie to jesteśmy sobie w salonie i oglądamy sobie auta i chciałam, żeby to mój chłopak się trochę powypowiadał, bo ja niestety wyjdę zasadniczo na debila, ponieważ ja patrzę raczej na wygląd auta, niż na to, co ma w środku i tak dalej, pod maską, że tak powiem, ambitnie, ale pokażę wam, co raczej chcemy. To jest to auto.
Audi.
Znaczy, nie to, że to Audi jest, to ja wiem, bo ogólnie jak byłam mała, to miałam bekę z Audi. Wszędzie patrzyłam Audi i miałam taką bekę, w sensie, nie wiem, dla mnie to był najlepszy suchar na świecie, nie? Naprawdę. Ja mówiłam Audi i miałam taką bekę, ale w sensie ładne to jest. To jest ładne, tamto mi się bardziej podoba na pewno. To też jest Audi i tamto jest ładniejsze Audi. To, o.
Jest raz droższy.
Raz droższy.
To nie dotykaj lakieru.
Przepraszam, ale nie, o raz droższy nie jest, jest trochę tańsze, ale w sensie to jest ładne. Bo to ma ładniejsze takie, to jest takie szybkie, a tamto jest takie trochę wolniejsze, ale w sumie jest w automacie, to dobrze, bo wiecie, co mnie najbardziej <laughs> odstrasza przed prawem jazdy? Rozumienie skrzyni biegów, naprawdę, to jest dla mnie tak abstrakcyjne, w sensie ja mówię tylko cyk dwójeczka, nie? Ale nie wiem, co chodzi. Naprawdę, to jest w sensie, what the fuck. W sumie ponoć najbardziej memicznym samochodem jest Golf, bo jak gadam dziewczyn... Golf? Nie, Volkswagen generalnie jest memiczny, tak?
Jaki?
Volkswagen? Volkswagen jest podobno najbardziej memicznym samochodem, bo jak gadam dziewczynom, wiesz, że kiedyś gadałam, że chcemy kupić Volkswagena, to po prostu stuknęło się. Ale zobaczcie ten środek, jaki on jest cute, w sensie wygląda, jakbyśmy szli na piknik, naprawdę taki... To jest ładne, to mi się podoba. Kiedyś będę mieszkać na Złotej 44 i będę miała swoją pokojówkę, to sobie kupię Audi R8, ale wtedy już nie będzie takich aut, ale wiecie, to będzie takie vintage wtedy. O nie, on jest piękny, też bym bardzo chciała. A tak najbardziej, najbardziej to mi się podobają te takie giganty. Ja bym sobie chciała tego, ten jest piękny, taki matowy Audi. Nawet nie wiem, jaki to jest, ale jest śliczny i patrzcie, w sensie, nie, ten, nie, ładny ma środek, w sensie taki trochę skórzany, trochę materiałowy, tylko to jest brudny, ale nie no, one są ładne, naprawdę. Rozumiem, że mam zaległości na Instagramie ze zdjęciami, ale naprawdę nie potrzebuję fotek z fotoradaru, a mamy kolejną do kolekcji, która to w tym roku? W tym miesiącu? Nie, w tym miesiącu nie jest tak źle, co nie? Mamy już połowę? To chyba pierwsza. Pierwsza? Nie? Która?
Nie, nie liczę.
Tego się nie liczy, ale mamy kolejną foteczkę z radaru. Czekamy na przelewik i najprawdopodobniej tamto pierwsze Audi może być nasze. Co prawda ja je na pewno okleję i będzie takie fancy, naprawdę fancy, będzie takie szybkie. Nie, nie będzie czerwone, ale będzie szybkie, naprawdę ja je zajebiście okleję. A teraz jest czas na pierwszego loda i jedziemy typowo pod YouTube'a. Na razie zaczynamy od maczka. Maczek to jest moje śniadanko lodowe. Ogólnie teraz są te malinowe, jakby te malinowe w ogóle mnie nie urzekają. Jeżeli uważacie, że są dobre, no to fajnie, ale uważam, że są takie bez porywu, bez polotu, wiecie o co chodzi, nie? Pojechałam w kapeluszu, żeby wzięli mnie na poważnie, bo opowiem wam żałosną <laughs> historię sprzed kilku miesięcy. W ogóle kilka miesięcy temu stwierdziliśmy, że bierzemy kredyt na auto, co nie? I miałam się iść spytać o moją zdolność kredytową, a zamiast tego stwierdziłam, że będę fajna i od razu wzięłam kredyt na 20 tysięcy bez zapytania o jego zgodę i później dostałam po prostu opierdziel i szłam z nim <laughs> odwołać ten kredyt, ale jednak okazało się, że nie jest złe, więc zostawiliśmy ten kredyt, tylko że problem polegał na tym, że jak widzicie, nowego auta nadal nie mamy, a tamto 20 koła rozeszło się w 2 tygodnie, moi drodzy. Chuj wie gdzie. No i wracając, dlaczego kapelusz? Ja wtedy miałam jeszcze ten blond na górze, wiecie o co chodzi, co nie? I poszłam z nim odwołać ten kredyt i on powiedział, że mnie się nie wysyła do takich zadań, ponieważ ja jestem taka trochę tępa w rozumieniu niektórych rzeczy. A pani, która wcisnęła mi ten kredyt, co nie? Powiedziała, no bo pani jest blondynką, ale jest pani ładna. Więc stwierdziłam, że wezmę kapelusz i będę wyglądać na poważną, a nie jakąś blondynkę, nie? Maczek, maczek, mam smaka na maczka. Oh yeah, oh yeah. Uber Eats na hulajnodze, ale faza. <laughs>
To McFlurry waniliowe z posypką.
Lion i karmel.
Lion i karmel.
Taki lany. No i pierwszy Lodzisław. No i wprowadzili te takie drewniane łyżeczki. Fajnie.
Lodzisław.
<laughs> Jestem ciekawa, w jakim stanie będzie mój organizm po 24 godzinach. Amadeusz powiedział, że rzadko to <laughs> widzi. Ja troszeczkę też jako biegunkę na toalecie, ale robimy to. Dajcie mi znać, jaki jest wasz ulubiony smak McFlurry, bo ja najbardziej lubię Lion z KitKatem. Lion z polewą karmelową, słony karmel, ale w sumie taki nine night dla mnie było zimą z masłem orzechowym. To było, kurczę, dla mnie najlepsze McFlurry. I od kiedy je zmienili na waniliowe, to praktycznie już wcale tu nie jeżdżę, ale nie no, serio, potraktowali mnie poważnie. Dali mi rozpiskę spłat leasingowych.
Gdzie tam są zarysowania w tym aucie?
Co? A są? Nie widziałam, to dobrze. Licytujmy się o zarysowanie taniej.
Opona tylnia, zarysowana ślady korozji.
Serio? Nie widziałam.
<laughs> Na oponie korozja.
Kolejna, w sensie na oponie, w sensie na oponie. Może chodziło mi o kołpak. <laughs> Opona zardzewiała. Pierwszy lodzik zjedzony. No na razie czuję się oczywiście dobrze, ponieważ ja jestem lodożercą typowym, ale nie wiem, ile lodów uda mi się zjeść przez całe 24 godziny. Zagadka za 1 000 000 złotych. W jakiej części Warszawy jesteśmy? To jest podpowiedź. A tam jest podpowiedź numer 2. Ostatecznie? Ostatecznie. No oczywiście, że jest to Praga Północ. Jaka dzielnica, taki Pornhub, nie? Ale czajcie taką fazę, jak tam byłoby body sushi, które polega na tym, że właśnie układa się rolki na nagiej osobie. To by było dosyć w sumie ekstrawaganckie i ciekawe. Nawet bym poszła. Słucham? Pan mi podziękował. Typ kupił fryteczki i tutaj próbuje mnie skorcić, ale nie, ja jem tylko lody. Skusić. Byłam właśnie czwarty raz w swoim życiu w lumpeksie, bo ilekroć próbuję się przekonać, to ja po prostu nie mam tego talentu. Niektórzy mają talent, wchodzą i wychodzą, kurde, w ogóle z markowymi ciuchami albo po prostu z takimi perełkami, że nie znajdziesz tego. Ale ja wchodzę i po prostu wszystkie rzeczy, nie wiem, ukrywają się, bawią się ze mną w chowanego. Ja tego nie czuję. Mam wielki szacun dla ludzi, którzy potrafią znajdować ciuchy w lumpeksie. Ja... No to nie jest moja bajka jednak. Ja nie mówię, że... Znaczy ja w sumie tego w sobie nie lubię. I od razu mówię. Wiem, że to jest takie dość kontrowersyjne, ale ja tego w sobie nie lubię. Ja nigdy nie lubiłam mieć na przykład w szkole używanych książek, używanych rzeczy i tak dalej. Nie lubię tego w sobie. Chcę się przekonać, że to jest właśnie fajne, że wtórnie wykorzystujemy różne rzeczy, ale mam jakieś taką troszeczkę fobię, powiem wam szczerze, że nie wiem, do kogo to należało i nie wiem, co było z tym robione. Rozumiem, że można to wyparzyć, wyprać, w ogóle wszystko, znaczy no książki nie wyparzysz, nie? Ale ja w swoim życiu robiłam tyle dziwnych rzeczy, że się trochę boję innych rzeczy nie należących do mnie. Jest godzina 15, a więc czas na drugiego loda i w tym momencie mogę przeżyć swoją najgorszą godzinę w życiu. Po prostu czas wypłacić gotówkę na czarną godzinę i szykować sobie pogrzeb, ponieważ zmuszono mnie, zasugerowano mi, że w sumie jest godzina obiadowa, więc czas na obiadowe lody. I idziemy do Good Lód, gdzie są smaki typu majonez kielecki, ziemniaczki z koperkiem, więc po prostu tylko się modlę, żeby ich nie było. Nie było! No nie było ich pierwszy raz, się tak cieszę, że czegoś nie ma. No po prostu...
Bo ja już miałam okazję spróbować kilka dni temu właśnie majonezu kieleckiego, tego smaku lodów, ale spróbowałam go zaledwie na jednej łyżeczce i to było najbardziej porąbane coś, co ja miałam po prostu w życiu w ustach. To było tak, że na początku jest taki nawet ciekawy smak, a potem czujesz naprawdę smak majonezu. Co nie? Gdyby to był majonez z winiary, może. Ale ja nie jestem team kielecki, więc wiecie, to po prostu... O, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma. O! Więc jedziemy po coś sorbetowego, bardziej lżejszego na mój żołądeczek. Jeżeli nadal jest nie szału, a w sumie jako tako jest, to zapraszam. Ha, nie powiem gdzie, nie powiem gdzie, bo wy mi wszystkie wykupicie. Ja tutaj przyszłam po tak zwane lody ekipy i biorę dwa truskawkowe i sobie je teraz zjem. Ale strzelające! Jeszcze 2 miesiące temu za to mogłabym wybudować dwa bliźniaki i być bogatym człowiekiem, ale 2 miesiące temu nie mogłam tego znaleźć. Teraz mam tak praktycznie pod domem w ilościach masowych, więc trochę mi się już przejadły, ale to strzelanie jest zarąbiste. I okazało się, że Kinia Wilczyńska jest w Warszawie i jedziemy się zaraz spotkać, idziemy na zakupki do galerii.
Olka.
O, klei się. Umyję się tak. Tak się nie bawimy. Ja nie mogę jeść twojego jedzenia, to ty nie możesz jeść mojego. Także jesteśmy już z Kinią w Arkadii.
Dzień dobry. I słuchajcie, znalazłam telefon w toalecie i idziemy go oddać, żeby nikt nie ukradł. Także jesteśmy dobrymi ludźmi.
Ja w ogóle jestem taka głupia, że stwierdziłam, ej, napiszmy do jej Instagrama z naszego Instagrama.
Ona mówi, bo ta dziewczyna zostawiła, o wiecie, i ja mówię, odblokuję, zadzwonię do jakiejś mamy na przykład. A Olga mówi, nie, napisz do niej na Instagramie. Ja mówię, ale jak macie odpisać, skoro nie ma telefonu? I idzie.
Kiedyś to była informacja, kiedyś to była budka.
No i nie ma. No i...
Nie byłam tu dawno.
Dobra, a idziemy teraz do Victoria's Secret.
Teraz wzięłam słony karmel z kajmakiem i popcornem i on jest niestety na dole. Pistacja z czerwoną porzeczką i czymś tam. I karmel, Boże, karmel. Masło orzechowe wegańskie. I to jest mój który lód? Czwarty na razie. Wróciliśmy do domku z zakupów, ale w sumie nic nie kupiłam. Ale powiem wam, że już się czuję taka... Coś dziwnie się czuję, bo niby jestem najedzona, a z drugiej strony... Nasz kot ma pierwszą rójkę i drze się. Tak, wszyscy cię kochają najmocniej. Z jednej strony jestem najedzona, a z drugiej czuję taki ból na żołądku i on już mi porównał to takie dziwne coś, bo w sumie zapytał się, co się dzieje, jak do gorącej herbaty wrzuca się kostkę lodu i powiedziałam, że pęka. A on się zapytał, co jeszcze, że strzela. I może tak się dzieje też w żołądku, w sensie nie wiem, czy żołądek mi strzela, raczej obstawiam, że nie, ale już jestem tak po prostu głodna. Mam nadzieję, że w lodówce coś mam, bo w sumie zapomniałam kupić kolejnych lodów, bo już powoli mam dosyć.
Lody ekipy.
Mamy lodę.
A w sumie? A jakbym zjadła mrożone warzywa, to też są lody, czy nie? Ale ja chcę zjeść mrożone warzywa. Mam tutaj warzywa na patelni. O, mam malinę mrożoną, jogurcik. A mamy może frytki? O kurde, mam frytki i warzywa. W sumie to są teraz lody. Rozmrozić tego nie mogę, ale doprawić zawsze. <laughs> Więc to pozwolę. Czy skończyła się sól? A nie leci. No nie no, ale frytek bez keczupu to nie zjem. Tak? Śmiejcie się, ale to jest zajebiste! To serio jest dobre. Jak lubicie frytki, to smakuje jak lody frytkowe. To jest dobre. A warzywa? A co na pewno zjemy? Ja sobie zaraz wezmę dokładkę. Też mrożone warzywa, a nie marchewki nie lubisz. O, nie. O. Marchewka? Nie, nie. A frytki są naprawdę dobre, spróbuj sobie, ale w sensie nie żartuję, w sensie nie wkręcam, co nie? Naprawdę są dobre.
Pani inteligentna inaczej wie, że jeśli coś jest w zamrażalce, to niekoniecznie jest lodem. Produkty mrożone i lody.
Dobra, a jak zamrozisz sok, to co? To jest lód czy nie?
To jest zamrożony sok.
Czyli sorbet.
Nie.
No, a nie? A z czego się robi sorbet?
Z soków i innych rzeczy.
Nie no, z soków generalnie.
I miąższu.
No ale, a jak się robi lody naturalne? Blendujesz owoce.
I dodajesz mleka.
No ja nie.
To dodajesz wody.
No ale, kurde, a myślisz, że w frytce nie ma wody? Żeby ona urosła, to potrzebuje deszczu. Zjem wegańskie Choco Big Milk. Ja nie wiem, czy wiedzieliście, ale jest też opcja właśnie wegańska lodów czekoladowych, bo one smakują tak samo, ale są z czekolady zrobionej na mleku roślinnym. Powiedziałabym, że to są nawet takie bardziej kakaowe, one bardziej smakują jak Nesquik, co nie? Te wegańskie, więc mega, mega polecam. Ja nawet wolę te wegańskie od zwykłych. Dzień dobry, witam was kolejnego ranka i to była jedna z gorszych nocy w te wakacje przynajmniej. Nie będę mówić, że było gorzej niż najgorzej w moim życiu, ale słuchajcie. Po pierwsze, w moim żołądku było tak wesoło jak w tureckich melodramatach, a jeżeli <laughs> chodzi o naszego kota, to stwierdził, że będzie drzeć swoją jadaczkę od godziny 1 do godziny 3:40, a potem od godziny 5 do 8. I to nie było tak, że zrobiła miau i było 5 minut przerwy, tylko to była miau, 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 miau.
Ona teraz się zachowuje, jak byłaby Spidermanem i ukrywała przed wszystkimi to, że jest właśnie Spidermanem i jest taka totalnie incognito i to wcale nie ona, to zwykły cywil. I dopóki nie brałam jej na rączki, nie lulałam i nie kładłam na brzuszku cieplutkim, no to kotek sobie krzyczał. O, teraz widzę, że troszeczkę wzięły ją wyrzuty sumienia, ale nie wiem, zaraz zaatakuję po prostu stopy pod kołdrą. Ale zaczynamy ten dzień tym, że w ogóle jest godzina 10, bo musieliśmy pospać, bo ja nie spałam północy. Ja jej tłumaczyłam, że już wszyscy sąsiedzi to słyszeli. Już cała po prostu Warszawa to słyszała. Nawet do kotów na Żoliborzu to dotarło, a wiecie, ona nadal. Ale zaczynam ten dzień tak, że idę do Żabki, ponieważ z tego co pamiętam, tam są takie wegańskie sorbety, których nigdy nie jadłam, a chciałam spróbować. Nie wiem, czy jest więcej smaków tego. O, tutaj jest o. To jest jakieś takie... A wezmę te dwa w sumie. Także w przekazie skapnęłam się, że wydam 44 zł ponad na dwa lody i 4 bułki. Zobaczymy reakcję Amadeusza, bo to nawet nie jest prank, to jest to są realia, no także XD. Kochana, mam pytanko.
No.
Ile wydałam na te dwa kubełki lodów i 4 bułki?
20 zł.
Nie?
Więcej?
No.
30?
Nie.
40?
Nie. Skapnęłam się przy kasie, że one tyle kosztują. W sensie to nawet nie jest prank, to ja nie wzięłam czegoś paragonu, one tyle kosztowały. To jest inwestycja.
Można się bawić? Można.
Wegańskie, bez laktozy to dobrze, bo ja trochę jestem uczulona na laktozę, więc dlatego chyba się trochę źle żyłam dodatkowo. Są bez glutenu i to są z grycana, no ale te widziałam, że ktoś miał z nimi w ogóle jakąś kampanię, bo to są jakieś, wiesz, takie sportowe lody, że w całości jest 320 kalorii. 200 kalorii na 100 gram, czyli tu jest 1000 kalorii w tym, a jest 500 ml, a tu jest, moi drodzy, 465 ml, czyli nie dużo mniej, a jest, kurczę, 320 kalorii, więc te na śniadanie. Wielki teścior tych oto lodów z żabeczki. Zobaczcie, nakładają się jak w reklamie. Boże, prezentują się jak w reklamie, a czy smakują? Na pewno... <coughs> Ojejku, mój głos, przepraszam, rano mam chrypę. Na pewno nie smakują jak reklamy, z tego względu, że w reklamie zazwyczaj są podkładane sztuczne produkty, a to jest naprawdę dobre. Nie wiem, czy powiedziałabym, że jest to masło orzechowe. Bardziej bym powiedziała, że to jest taki smak lodów waniliowych z orzeszkami. O, tak bym bardziej powiedziała, ale zarobiste jest to, że ja zjem praktycznie pół litra lodów i one będą tak miały tak mało kalorii. Sztos. Później jedziemy, pamiętam, że Nigdy tam nie byłam właśnie, ale jedziemy do takiej manufaktury lodów, gdzie oni mrożą na bieżąco ciekłym azotem różne rzeczy, więc można sobie zażyczyć smaki takie, jakie aktualnie mają. Nie wiem, na przykład zamrożą wam borówki ciekłym azotem albo bazylię, w zależności od tego, co jest, więc nie mogę się doczekać. Zjadłam tyle lodów, one są naprawdę sztos, ale ja już jestem jakby pełna, serio, jakby najadłam się. Wbrew pozorom lody te są bardzo zapychające. Jeżeli dobrze pójdzie, to zdążę zjeść jeszcze jednego loda, ale mam już tak po prostu totalnie dość, już wzięłam tylko jedną porcję. No jeszcze bym zjadła tajskie, tak żeby mieć cały komplet, ale już po prostu mam dość. Okazało się, że jak doszłam do auta, to wybiła godzina 12:34, czyli minęły 24 godziny od kiedy zaczęłam jeść lody. I podsumowując, chciałam powiedzieć, że marzenie z dzieciństwa troszeczkę legło w gruzach, kiedy chciałam się żywić wyłącznie lodami i uważałam, że to jest po prostu genialna, niezastąpiona dieta. W tym momencie sądzę, że każde dziecko, które chce przejść na dietę lodową, powinno dostać zgodę od rodziców i uświadomić sobie, że wcale nie jest to dobre, bo w zasadzie może mózg jest zadowolony, ale to, co się dzieje w organizmie, nie polecam. Generalnie biegunki nie mam, na szczęście nie mam, ale boli mnie brzuch, boli mnie żołądek, mam takie wzdęcia, gazy, więc nie polecam. Natomiast fajne doświadczenie i tak na dzisiejsze tyle, krzynki. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli chcecie więcej 24-godzinnych challenge, koniecznie zostawcie łapkę w górę i dajcie mi znać o tym w komentarzu. I oczywiście w międzyczasie zapiszę na wszystkie social media, media.
Kieruj się na północny zachód.
A ja się już z wami żegnam i elo, widzimy się niebawem. Kocham was, kruszynki!